Wiecie, że na terytorium Europy oraz Wielkiej Brytanii coraz częściej pojawia się nowy typ ładowarek od Tesli? V4 Supercharger. W zeszłym miesiącu pierwsze stanowisko tego typu już pojawiło się w Amsterdamie, a liczba tych lokalizacji wyposażonych w te urządzenia cały czas ma się zwiększyć. Poznaliśmy oficjalne stanowisko Tesli odnośnie mocy oferowanej przez V4 Supercharger. Jak wynika z tych przedstawionych informacji, całkowita moc tej ładowarki to 350 kW w przeliczeniu na każde stanowisko. Co ważne, wskazuje na to, że Tesla będzie mogła zwiększyć w bardzo łatwy sposób w przyszłości moc tych ładowarek. Koncern bowiem w dokumentach zawarł informację o oferowaniu całkowitej mocy wyjściowej na poziomie nawet 1 megawata. Cóż, jeszcze trochę twoje auto będzie się ładować w mniej niż 10 minut.